I give you my heart.
Siemanko, witam serdecznie w kolejnym moim, że tak powiem, odcinku <laughs> na kolejnej wyprawie. Dzisiaj postanowiłem wrócić na plażę, powiem wam szczerze. Ładna pogoda, cieplutko jest. Może coś tu się dziać, bo powiem wam szczerze, że byłem tutaj wcześniej i jest od chuja ludzi, wędkarzy. No wcześniej, znaczy mi się, że tam parę dni temu i kolega też mi mówił, że tutaj, tutaj właśnie coś się musi dziać, bo bardzo dużo ludzi jest dookoła. A ja mówię, jeszcze Portsmouth poznaję tak nie do końca, te, no mam swoje miejsca, w które, do których lubię sobie chodzić, żeby to coś złapać sobie tam, ale są nadal miejsca, które są po prostu naprawdę ciekawe. Wiem, że dużo ludzi tam chodzi, a ja tam rzadko kiedy bywam, a dzisiaj postanowiłem właśnie sobie w takie miejsce iść. Może mnie czymś zaskoczy, no zobaczymy, co to będzie. No miejsce jest do, dosyć wyjątkowe, zobaczcie dookoła, może za mną zobaczcie. Za mną mamy jakieś opuszczone budynki, nie wiem, czy to wojskowe, czy to jakaś oczyszczalnia była, ale tam na jednym widać radar, nie wiem, czy będziecie, o, z tyłu za moją głową, o, widać radary tam na tym pomieszczeniu, na tym budynku. Tak coś tutaj było wcześniej, no widać, że to już nie, nie jest aktywne, ale mówię, zaraz rozwinę wędkę, jedną, drugą, zobaczymy, co się będzie dziać. Mam nadzieję, że coś z tego będzie, no ale no nigdy nie wiadomo, no. Zobaczymy, rozwijam wędki i za chwilę rzucamy. Właśnie złowiłem fajnego smuwiego. Pierwsze branie miałem właśnie teraz. Za chwilę wam pokażę. Powiem wam, że nawet, nawet taki nawet, no nie jest jeszcze gruby, ale przynajmniej jest, no taki, no na moje oko może ma ze cztery kilogramy, więcej, więcej na pewno nie będzie mieć. Patrzcie sobie sami, właśnie go wyciągnąłem teraz. Jeszcze się rusza, o. Zobaczcie sobie sami, o Jezu, jak siłę ma. Zobaczcie, jaki ładny. Jak fajnie wygląda. Idą, lekko nie idą, trzeba się trochę natargać. No zobaczcie. Ładna mordka. To jest smooth hand. Ostatnio żeśmy łapali nokwisze, a to jest smoothie. A, tak jak mówiłem wcześniej, smoothy są dużo większe, jak zobaczycie. No ten już jest taki gru-, dość grubszy. No ja mówię, na moje oko ma może ze cztery kilogramy. cztery kilo na pewno ma. Boże, jaki silny jest. Rekiny są bardzo silne. Mają naprawdę mięsiste, mięsiste mięso i to tak naprawdę ciężko jest utrzymać w ręku. Dobrze, nie będziemy się nim bawić. Wypuśćmy go jak najszybciej do wody, aby coś z tego było. Mam nadzieję, że przeżyje. Dobrze, wypuszczamy do wody i jedziemy dalej.
Chciałbym wam pokazać teraz, na co dzisiaj łowimy, bo powiem wam, że w Polsce się tego nie spotyka, a zobaczcie kurwa to. Patrzcie jaka klucha. Widać to? Oby to było widać na kamerze. Wygląda to, Boże, jak jakaś żmija włochata czy coś, ale uwaga na to. Nie macie pojęcia, jak to kurczę gryzie. To tak gryzie, ja to próbuję wam pokazać, niech to wywali swoje zębiska, bo uszczypnęło mnie tyle razy już. O, o, o! I patrzcie tu. Widzicie? Patrzcie, jakie ma zęby. To, to. Ona robi tak. I tak szczypie skórę. Powiem wam, boli jak szczypawka. Boli jak szczypawka. Dobrze na to biorą ryby, ale to jest, to jest tutaj naprawdę droga przynęta, bo kilogram kosztuje osiemnaście funtów. osiemnaście funtów. To sobie możecie policzyć na polskie, to będzie prawie sto złotych za kilogram tego robaka. To powiedzmy, jeżeli ten robak ma tutaj sto gram, to sobie możecie policzyć, ile on kosztuje. Powiem wam szczerze, dobra przynęta, naprawdę dobra przynęta, postanowiłem dzisiaj kupić, bo tak ja myślałem, że mówię, złowimy dzisiaj jakiegoś większego rekina, jakąś płaszczkę, coś, coś konkretniejszego, no. Ale zobaczcie, no jest potwór niesamowity. Nie, ja tego nienawidzę osobiście. Mój brat odcinał po prostu głowę nożyczkami tutaj i zakładał dalej robaka, bo po prostu go szczypały. Normalnie szczypią. Naprawdę boli. To boli tak, jakby jak was prąd pokopał. No klucha jest konkretna. Ten ma tutaj, na moje oko ma ze trzydzieści pięć centymetrów. Zobaczcie, jaki kolos. Robaczek taki. Jak myśleliście, że w Polsce rosówka jest duża, <laughs> no to, no to to chyba pobije waszą rosóweczkę. Patrzcie to, jakiś kurwa odnóża ma, czy co to kurwa jest. Dobra. Kładziemy kluchę z powrotem. Za chwilę zakładam na haczyk i jedziemy dalej. Tego powiem wam. Kurczę, jak ciągnie. Kurwa, będzie rekin znowu jakiś duży. No, ładnie idzie. O, o! Ojej, jak ładnie ciągnie. Powiem wam, że naprawdę szarp jak, jak pojeban. O, kurwa. Ale idzie skubaniec. No naprawdę będzie coś, no myślę, że trzy cztery kilo na pewno będzie mieć. Ciężko idzie, opornie i dobrze dobija. O, ale mnie pociągnął, skubaniec nie ma siły. Ale ma siły. Ojej, ale ładnie idzie. Ładnie idzie, ładnie. A, pomału teraz, pomału. O, szybciutko tutaj. Aja. O, ciągnie skubaniec.
Aj, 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 ale... Oj. Chodź tutaj. O Boże, jak idzie, skubaniec. Ale mnie poszarpał. Może się śmiejecie teraz, ale powiem wam, że kurczę, ile ma siły, no. Mam coś tutaj. Jest. O, tu jest rekinek. O, o. Mam go tutaj. Ach. Zobaczcie, taki mały skubaniec niby. Ach. Ach, wczepił mi się. Ach. Boże, wiecie ile one mają siły. Kurczę, jak ciągnie. Ale fajna sztuka. Fajna sztuka. Dajemy całuska. Wypuszczamy do wody. Niech sobie pływa jeszcze. Fajna rybka, fajna rybka. Dzisiaj się dobrze zapowiada. To już jest drugi kolejny rekin. No ten trochę mniejszy niż wcześniejszy, ale branie jednak ładne było. Zobaczcie, następny rekinek, zębów nie ma. Pięknie, ładnie się zaczepił, nic mu się nie stanie. Nie ukrwawił się, nie osikał mnie jak ostatnim razem. Podziękować, podziękować. Dobrze, tak jak mówię, nie będę męczył rekina, trzeba szybko wypuścić. Szkoda, żeby się zwierzę męczyło. Wypuszczamy do wody, bawimy się dalej. Godzina wczesna, więc mamy jeszcze, na moje oko mamy jeszcze jakieś trzy godziny dobrego łapania. Mam nadzieję, że coś chwyci. Gość wcześniej płaszkę złapał ładną. Naprawdę, naprawdę fajną. Taką powyżej, na moje oko miała może dwanaście kilogramów. No to na płaszkę to całkiem fajnie jest. No. Więc nadal liczę, że złowię coś innego niż rekina. Ale tak jak mówię, no ten rekinek nie jest już taki zły. No trochę ma, ja i, i takich nie jem. Szybko go wypuszczę do wody. Zostańcie ze mną, za chwilę rzucam wędkę i jedziemy jeszcze raz. Ładnie ciągnie. Może jakaś fajniejsza rybka będzie. Powiem wam, że nie wiem co to jest, ale ciągnie, pierdolony. Coś ładnego. Coś ładnego, oby nie rekin. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie to rekin. Ale branie było piękne, branie było naprawdę piękne, powiem wam. Nie zdążyliśmy tego nagrać, ale tak szedł pięknie. Oj, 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 ładnie ciągnie, ładnie ciągnie. Idzie, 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 idzie do brzegu, chodź, oj, oj, oj. Idzie dobrze. Idzie dobrze, walczymy, walczymy. Zobaczymy, co to będzie. Mam nadzieję, że jakiś bas albo płaszczka, ale powiem wam szczerze, że ostatnio łowiliśmy tyle rekinów, że wszystkiego można się spodziewać. Podejrzewam, że znowu może być to rekin. Aczkolwiek nie chciałbym, chciałbym wam pokazać coś wreszcie innego. Ale mówię, to nie jest moja decyzja, to nie jest mój wybór. Po prostu łowię to, co się da i to, co jest. No zobaczymy, co to będzie. No i coś jest fajnego. Coś jest grubego, powiem wam. Jest naprawdę fajna jakaś gruba ryba.
Nie wiem co, ale coś jest ładnego. Coś będzie fajnego. O, tu coś jest.
O.
A, i co? <laughs> Zobaczcie sami, mamy, mamy kongerka. Okazało się, że to konger tak walczył. Branie ładne było. Konger już najmniejszy nie jest. Taki nawet powiem wam, że grubiutki jest, fajny jest. Fajny jest kongerek. Ładny, nawet, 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 nawet taki widać, że jabłkę ma już dużą. Ładnie wziął, widzicie jak poplątał żyłkę skubaniec. O, Boże, wiedziałem, że coś innego niż rekin, ale no mówię, no kongerek, kongerek to zawsze coś lepszego niż rekin. Ale nie spróbujemy go odpiąć, wypuszczamy go do wody. Będziemy się bawić dalej, mam nadzieję, że coś złowimy innego. Noc się całkiem dobrze zapowiada, brania jakieś są. Aczkolwiek wcześniej słabe były te brania. Widzicie, węgorz się jeszcze rzuca, nie będę go męczył. Dobrze, powiem wam szczerze, że przestaniemy to nagrywać, wypuszczę go po prostu do wody i tyle z tego będzie. Nie ma sensu. Okej, pal, switch off camera. Powiem wam szczerze, że zrobiło się naprawdę cholernie zimno. Było tak cieplutko, fajnie. A temperatura spada z minuty na minutę. Za, za słabo się dzisiaj ubrałem. Dużo już ni- niestety chyba nie dam rady posiedzieć na tych rekinach. Miałem nadzieję, że coś jeszcze będzie brać. Ale powiem wam tak, jest godzina dwunasta w nocy, jutro znowu pracę zaczynam o godzinie siódmej rano. Chciałem się też troszkę wyspać. Lubię wędkować, więc chodzę tak po prostu jak wariat na te ryby. Przepraszam, o takich godzinach. Ale no, tak jak mówię, zrobiło się naprawdę zimno. Godzina późna. Trzeba iść... O Boże, czkawki dostałem z tego zimna. Trzeba iść do domu. Trzeba wziąć prysznic, wyspać się. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam na kolejną wyprawę. Mam nadzieję, że wreszcie kiedyś złowimy coś, co będzie coś innego niż te rekiny. Naprawdę. Mam ich serdecznie dość, ale no widzieliście, te rekiny też niekiedy dają trochę pociechy. No, to nie były dogfisze, bo to były smoothhandy. Można się było trochę tym pocieszyć, bo to faktycznie ciągnie, dobrze ciągnie, bo czuć to na wędce i naprawdę troszkę się nabiegałem za tym jednym dzisiaj, żeby go, żeby go wyciągnąć. Trochę pociągnął mnie. Ale tak cholernie zaczęło wiać, zimno. Nie, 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 po prostu, tak jak mówię, składam wędki, jadę do domu, zapraszam Was na kolejną moją wyprawę. Sezon się dopiero zaczyna, ryb będzie więcej, będzie więcej gatunków ryb. Zostańcie ze mną, dajcie suby, lajki i będziemy się bawić dalej, no, co mam mówić, no. Zobaczymy jak będzie, mam nadzieję, że będzie dobrze, trzymajcie się, pozdrawiam, do następnego.